Czuwaj! Jakiś czas temu wspominałam wam o tym, że będę się, będę jechać na fantastyczny rajd, na rajd radomski. I właśnie dzisiaj przyszedł szesnastego czerwca, a ja jestem w trakcie pakowania się na wyjazd. O piętnastej dziesięć mam zbiórkę, zostało mi kilka godzin. Nie jestem jeszcze spakowana, ale za sekundę to zmienię. No i cóż, zapraszam was do relacji z tego, jak mi ten rajd minął. Będzie fantastycznie, jestem tego pewna, ale jestem też bardzo, bardzo ciekawa, jakie tym razem przygody będą na mnie czekać, bo przecież całą ideą harcerskich wyjazdów jest to, że są nie, nieprzewidywalne i zawsze coś niespodziewanego i coś mega, mega super e, na nich się zdarza. Także ja się w tym momencie biorę do roboty, a wy czekajcie, bo za kilka sekund będziecie widzieć fantastyczną relację z radomskiego rajdu. <laughs> Na razie. No cóż, ja już jestem spakowana i tak jak sądziłam, już pierwsza, pierwsza przygoda mnie spotkała, ponieważ właśnie zaczęło padać. Także chyba będę musiała <laughs> wyciągnąć kurtkę przeciwdeszczową, bo, bo trochę nas tutaj może zlać. Ja jestem u siebie na osiedlu, czekam na autobus. Jest jeszcze godzina do wyjazdu. No i, <laughs> i, i mówię, no przygoda się już zaczęła. Zobaczymy, co będzie dalej. No i tak jak obiecałam, jestem teraz właśnie na trasie H S-owskiej i <clears throat> właśnie dostałam patykiem, ale to nieważne. I jesteśmy teraz na punkcie, na punkcie Wojtka i on i jego księdza Robaka, tak przepraszam. E, ogólnie rajd jest o tematyce e, polskiej literatury i nie tylko. E, I tutaj mamy akurat e, punkt z książką Pan Tadeusz, to jest ksiądz Robak, który, który, który sobie życzy, żeby strzelać z jakiejś broni, nie wiem, nie znam się, do misiów, które są... O, tu, tu jest miś. I generalnie się strasznie cieszę, bo na dwanaście strzałów, które mieliśmy dostępne, zużyłam tylko siedem i trafiłam do wszystkich misiów, więc fajnie, a nigdy wcześniej nie strzelałam. Więc na tym polega pierwszy punkt tego rajdu. rajdu. Tak.
Jesteśmy podczas drugiego dnia trasy. W tym momencie stoimy sobie na już drugim punkcie. E, wcześniej nagrywałam, bo po prostu były strasznie fajne punkty i nie miałam kiedy wziąć kamery. A szczerze mówiąc, rajd też jest troszeczkę na czas. I generalnie e, mamy strasznie fajną pogodę, bo zwykle jest tak, że akurat na rajdach szłam, kiedy było strasznie upalnie i nikomu się nie chciało iść. A teraz mamy taką super pogodę, trochę pochmurną, ale jednak jest cieplutko i można iść sobie normalnie w krótkim rękawku. Akurat teraz mamy takie super koszulki e, e, drużyny, więc też jest spoko, bo sobie idziemy i, e, i pokazujemy, kim jesteśmy. Ogólnie ten punkt e, jest strasznie fajny, bo e, jest po raz kolejny z udziałem uprzęży i polegało to na tym, że musieliśmy przejść przez rzekę na dwóch e, linach zawieszonych e, na takiej tyrolce zjazdowej. E, ja oczywiście jako osoba, która jest zawsze narwana do wszystkich takich rzeczy, stwierdziłam, że sobie przejdę. W tym momencie mam cały <laughs> tyłek w błocie, ale było naprawdę mega, mega fajnie. Mm, zostało nam jeszcze troszeczkę, e, troszeczkę punktów do przejścia, bo dzisiaj jest ich osiem. E, i, i jestem bardzo ciekawa, co będzie na kolejnych punktach, bo, bo kurczę, no chyba tak przygotowanego rajdu to ja jeszcze nie widziałam. No hej, jesteśmy już jakoś tak, e, nie wiem, pięć szóstych trasy, nie, to chyba za dużo. Ale gdzieś tam jesteśmy w połowie, jesteśmy przy piątym punkcie z ośmiu, a ja właśnie jem najlepsze truskawki na świecie. Jeśli ktoś <laughs> oglądał poprzedni film, no to wie, o co chodzi. Są naprawdę przepyszne. Właśnie dotarliśmy na drugą bazę. Tutaj już zostajemy do końca wyjazdu i w sumie to jestem cała zmoknięta, bo trochę nas złapała słaba pogoda. Także ostatniego punktu już nie dokończyliśmy. E, ogólnie no to, to jest strasznie fajnie, tam jest... O, kurczę. Nie, nie widać, dobra, zaraz. Tam jest ognisko, e, robi się jedzonko, gulasz i... no i zjemy. A potem co będzie dalej, to zobaczymy. Słuchajcie, właśnie teraz śpimy sobie w stodole. Stodole takiej, stodole, stodole, na duże, na górze. Musieliśmy wejść po drabinie. Wszędzie jest siano. W ogóle, w ogóle o tutaj wszędzie, wszędzie, wszędzie jest siano. Będziemy sobie spać na takich wielkich prądekach, w śpiworkach i tak dalej. A tam obok, zaraz obok sobie są konie, kozy i małe koźlątka, koźlęta. To po prostu niesamowite, strasznie fajna rzecz. Nigdy wcześniej nie spałam w stodole i, i czeka mnie na pewno fajna noc. A teraz sobie lecimy na ognisko mundurowe i pewnie też coś tam, coś tam nagram, pokażę, jak to wyglądało.
Karimata cię nie zabije.
Ogień już płonie, ale czymże byłoby ognisko bez swoich strażników? Zapraszam Julię Kasprzyk, Michała Pudzianowskiego i Mikołaja Jakubiaka.
Słuchajcie, w tym momencie właśnie doszliśmy do Garbatki Letnisko, czyli to jest ostatni punkt naszej trasy na tym rajdzie. No i cóż, no teraz idziemy już bez plecaków, więc troszeczkę na leciku. Pogoda wreszcie jest taka słoneczna i trochę nas grzeje, bo mamy swoje nowie, nowe czarne koszulki piękne i wszyscy nas podziwiają po drodze. Teraz czeka nas apel, no i powrót do domku pociągiem. Czego chcieć więcej? Troszeczkę jesteśmy chyba już wymęczeni, pobijani, jak ta osoba tutaj, która <laughs> nie ma stopy. I
Gdyby nie ta kochana sanitariuszka, nie mógłbym iść. Jest świetna, polecam, naprawdę.
tak właśnie. Tak właśnie. I no i co? No i naprawdę, naprawdę myślę, że gra bywa, była warta świeczki, było naprawdę fantastycznie. No i co? Do następnego. Mam nadzieję, że spotkamy się na tym samym rajdzie za rok i pozdrawiam osoby, które mnie poznały na tym rajdzie i które się ze mną <laughs> przywitały i które wprowadziły mnie w stan błogiego czerwonego buraczka. Na razie.
Machajcie. Eliza, powiedz, gdzie jesteśmy.
No, pięćdziesiąty trzeci Ogólnopolski Harcerski Rajd Radomski. Było mega, mega super i fantastycznie. Dzięki wielkie.
Jeszcze raz! Dobra.